Jakie to ciekawe, kandydaci lewicy, eurokomuny, którzy tutaj przejawiają troskę o brak mieszkań dla polskiej młodzieży, jednocześnie opowiadają się za implementacją norm Unii Europejskiej, które skutecznie blokują rozwój mieszkalnictwa. Pan przewodniczący Zandberg, czy mógłby ten fenomen wytłumaczyć? Pan się opowiada za tym, żeby na przykład cena prądu była wyższa o te 40% narzutu eurokołchozowego, a jednocześnie pan opowiada bajki o rozwoju mieszkalnictwa.
Adrian Zandberg.
Jest pan nie po raz pierwszy źle poinformowany, panie Braun. Ja opowiadam się za tym, żebyśmy w Polsce rozpoczęli duże inwestycje w energetykę jądrową, ponieważ uparte trzymanie się węgla w naszej gospodarce doprowadziło do sytuacji, w której w ciągu najbliższych 10 lat elektrownie węglowe, na których stoi dziś polska gospodarka, po prostu się wyczerpią, nie będą w stanie działać dalej. Jeżeli nie zdążymy do tego czasu postawić 8 bloków jądrowych, to nasza gospodarka będzie w opałach i faktycznie wtedy ceny prądu skoczą tak, że nawet dzisiejsze wysokie ceny prądu będziemy wspominali z sentymentem i nostalgią. Potrzebujemy w końcu zacząć inwestować w energetykę jądrową, inwestować w sieci przesyłowe, zadbać o to, żeby polska gospodarka utrzymała konkurencyjność w perspektywie kolejnych 10-15 lat, a droga do tego prowadzi przez inwestycje, a nie przez opowiadanie ludziom bajek, że możemy dalej utrzymywać gospodarkę w oparciu o coraz droższy w wydobyciu węgiel. Nie wolno ludzi oszukiwać.
Czas na ripostę, Grzegorz Braun.
No tak, lewackie bajki z mchu i paproci, elektrownia jądrowa, której nie mamy, ale mamy mieć za Bóg wie ile lat czy dekad, a tymczasem prąd jest najdroższy w Europie. Szanowni Państwo, z mojej strony dobra wiadomość, jeśli tak zdecydujecie 18 maja, za mojej kadencji wracamy do węgla, bo tylko to się opłaca.
Teraz pytanie zadaje Artur.
Wracamy do węgla.